Bardzo dziękuję za zaproszenie. Proszę Państwa, ja chciałem powiedzieć, co nam się udało w Polsce. I zawsze powstaje pytanie, kogo leczyć. To pytamy tego, komu grozi złamanie. A komu grozi najbardziej złamanie? Temu, który się już złamał. I to jest motto, motto przewodnie mojego wystąpienia. Powiem Państwu o systemie właśnie zapobiegania temu wtórnemu złamaniu, jak to działa w Polsce, no i oczywiście jak widzimy przyszłość tego u nas. To, co już padło, to w Polsce mamy w tej chwili dwa miliony siedemset osób ze złamaniem, a ponowne złamanie po pierwszym doznaje co czwarta osoba. I to jest cały sens. Teraz, jeżeli ktoś dostaje, doznaje złamania niskoenergetycznego, czyli upadł stojąc, to to jest osteoporoza. Nie wymaga żadnego innego dowodu. Jeżeli szła pani chodnikiem, złamała sobie kość promieniową, to jest osteoporoza. Jeżeli spadła z łóżka, złamała się, to jest osteoporoza. Badanie densytometryczne jest potrzebne do ustalenia, jakim lekiem będziemy leczyć. Ale rozpoznanie jest gotowe. Osteoporoza to są złamania. Po pierwszym złamaniu niestety tylko dziesięć procent osób ma szansę na leczenie, ponieważ ortopedów interesuje złamanie, zespolenie do domu. Następny proszę. W związku z tym mamy taką sytuację, że te osoby, które są najbardziej narażone, właśnie nie są leczone. I odpowiedzi na to są, to jest wszędzie prawie, nie, nie, to się zmienia powoli. I jeżeli ktoś złamał sobie kość promieniową, to złamanie tego najgorszego odcinka, czyli pierwszego końca kości udowej, wzrasta dwukrotnie, a jeżeli było złamanie pierwszego końca kości udowej po jednej stronie, to ryzyko po drugiej wzrasta dziesięciokrotnie. Proszę Państwa, jak, jeżeli ktoś ma w sąsiedztwie kogoś złamanie biodra, to założę się, że wyszedł rozpoznaniem fraktura Colles i koniec. Koniec. Natomiast podstawą chorobą tego jest osteoporoza. A to już padło, to jest złamanie, które grozi śmiercią. Co piąta kobieta i co czwarta mężczyzna umiera po tym złamaniu w ciągu roku, a co powiedział pan profesor Głuszko, większość tych, co przeżyją, będzie już niepełnosprawna do, do końca życia. W związku z tym, jak mamy problem, dwadzieścia siedem milionów mamy leczyć, prawda? Nie opanujemy tego od tak sobie. Na to trzeba czasu. W związku z tym mamy takie w ratownictwie pojęcie triażu, czyli natychmiast to są te osoby, które nam umrą. I to było w Szczekocinem, zadziałało doskonale. Czerwona opaska, pomoc natychmiast. Żółta opaska może trochę poczekać, nie grozi mu żyć, utrata życia, a zielona może w ogóle poczekać, nawet i dzień.
I te osoby z tej grupy z czerwoną opaską to są osoby, które mają złamanie bliższego końca kości udowej, bo ryzyko następnego to jest sześć razy, a ryzyko zgonu to jest jeden do pięciu albo jeden do czterech. Potem mamy inne złamania. I my się tym chcemy zająć. Jak to opanujemy, to będziemy mieć nadmiar pieniędzy na całą, na całą dalszą profilaktykę. I proszę Państwa, bardzo stara sprawa. Ameryki nie odkrywamy, to już ma system ma dwadzieścia lat, to jest jego twórca w Szkocji. Szkoci, Szkoci piją whisky i lubią i liczą pieniądze, oszczędzają. Polega na tym system. Identyfikacja chorego, który miał złamanie, badanie diagnostyczne, no i wdrożenie leczenia. I skuteczność tego systemu po wdrożeniu leczyło się dziesięć procent, a teraz się leczy dziewięćdziesiąt siedem procent, czyli praktycznie wszyscy. Redukcja złamań nawet osiemdziesiąt procent redukcji złamań ty-, tych wtórnych. I na to mam już dowody finansowe również. To jest prywatna firma ubezpieczeniowa Kaiser w Stanach Zjednoczonych, która wprowadziła system tego koordynatora na oddziale, który szuka tych chorych ze złamaniami i z-, zmniejszyła liczbę złamań o czterdzieści procent i zaoszczędziła po odliczeniu wszystkich kosztów trzydzieści jeden milionów dolarów. Ja to samo proponuję w Polsce. Proponuję podobne oszczędności, a nawet większe, jeżeli wejś-, wejdziemy w całą skalę. Ten system jest już w całym świecie, wszędzie praktycznie. W Stanach będzie docelowo dwieście takich ośrodków. No i myśmy zaczęli to w tym roku praktycznie. Dzięki grantowi z firmy Amgen, to nam to umożliwi w ogóle działalność. Przygotowaliśmy założenia, które Państwo macie w materiałach. Mieliśmy etap pilotażowy, wdrożeniowy i w tej chwili mamy, proszę Państwa, to są dokumenty, które są na stronie, czyli jak to zrobić, jak ten system działa, stan, raport o osteoporozie w Polsce, Państwo macie go, macie go na pendrive'ach i założenia, kto ma być tym, tym koordynatorem. Koordynator to jest fizjoterapeuta i to jest ta osoba, która jest na oddziale ortopedycznym, która zastąpi ortopedę. Nie da się ortopedy namówić, że pisał recepty, zresztą szkoda jego rąk. On po to, po to, po to ma specjalizację, po to operuje, żeby wykorzystać swoje umiejętności. Recepty, przepraszam, może pisać internista, każdy może pisać recepty. Również rozmawia z chorym, dydaktykę, ćwiczenia może fizjoterapeuta. Czyli na tym, na tym myślę, że nie uraziłem nikogo. Mi się zdarza pisać recepty też, nie cierpię, ale... No ale ja bym ci dał nóż, to byś nie zoperował. Nie? <laughs> Tak.
<laughs> Okej. Proszę Państwa, co ten, co ten, co ten koordynator robi? Mianowicie, mianowicie to jest, to jest osoba, która jest na oddziale, bierze chorych przyjętych danego dnia i zadaje proste pytanie, jak doszło do złamania. Jeżeli było złamanie niskoenergetyczne, czyli upadek z wysokości własnej, to ta chora włączona jest do systemu. Następnie bierze ambulatorium i do tego chorego idzie z pakietem informacyjnym, mówi, że to jest osteoporoza, to jest pierwsze. Drugie, że grozi kolejne złamanie, mówi, jak unikać upadków i mówi o witaminie D, o czym pani profesor powiedziała. I to może każdy. To nie wymaga żadnej inwestycji, nie wymaga żadnej aparatury. Następnie oczywiście kieruje chorego do, na badanie DEXA, no i kieruje do poradni, która może tego chorego w dalszym ciągu leczyć. Mamy tutaj całe dokumenty i mamy nawet pewne, pewien postęp. To, co, to, co ja mówię na oddziale, dwadzieścia osiem kropli Devikapu, akurat to jest najtańsze, złoty pięćdziesiąt i mamy sprawę, sprawę, sprawę zmniejszenia ryzyka złamania. Czyli mamy złamania osteoporotyczne, badanie densytometryczne, ewentualnie FRAX. Jeżeli to jest złamanie bliższego końca kości udowej, to zawsze leczenie i poradnia leczenia osteoporozy, kontrola za sześć miesięcy. Jeżeli to jest inne złamanie, to w zależności od pomiarów densytometrycznych albo do poradni, albo kontrola za rok. To kłopot jest taki, co już pan profesor Głuszko powiedział, że większość z tych chorych ma dobrą densytometrię. Po prostu badanie, aparat, badanie densytometryczne jest najsil-, obniżenie gęstości jest najsilniejszym czynnikiem ryzyka złamania, ale siedemdziesiąt pięć procent złamań dokonuje się u osób, które mają wyniki prawidłowe. Czy wykonujemy badanie DEXA, jest wynik tam jeden minus dwa i ta osoba myśli, że nie ma osteoporozy, ona nie ma obniżonej gęstości mineralnej kości, ale jej niestety grozi złamanie, zwłaszcza jak już, jak już miała pierwsze złamanie. No i to wszystko rzecz jasna dokumentujemy i w ten sposób powstaje w Polsce rejestr złamań bliższego końca kości udowej i w ten sposób możemy to śledzić. Oczywiście chcemy te wyniki zbierać i chcemy udowodnić, że to jest skuteczne, a następnie, że to jest kosztoefektywne. W tej chwili jest czternaście ośrodków w Polsce. To jest, już gdzieś tam miałem przeźroczyste z tymi ośrodkami, chyba to było chyba tutaj, tak. <clears throat> Mianowicie, no mniej więcej są po, po całej Polsce rozrzucone, dwa w Krakowie, dwa w Lublinie, w Szczecinie na razie zero, ale, ale mamy kontakty. Oczywiście przyjęliśmy zasadę, że robimy kursy atestacyjne i przy, już wykształciliśmy w tej chwili trzydziestu koordynatorów, którzy prze-, przeszli szkolenie i wiedzą, wiedzą jak to robić i prowadzą, i prowadzą oczywiście dokumentację.
No ale teraz no, co nam się udało? To, co się udało najbardziej, to wzbudzenie entuzjazmu. To, co mnie cieszy najbardziej, że jeżeli mam koordynatora gdzieś, to on się angażuje w to, angażują się ortopedzi i dany oddział jest zaangażowany. Czyli dany szpital wie, że to nie jest złamanie szyjki, tylko to jest osteoporoza, która doprowadzi do złamania szyjki. Wie o tym, wie o tym naj-, najbliższa rodzina. Czyli wyedukowaliśmy personel, wyedukowaliśmy ortopedów, edukacja decydentów, to znaczy na razie jest to, jest to decydentem, to jest dyrektor szpitala, który ewentualnie da więcej punktów na osteoporozę, ale liczymy na edukację Ministerstwa Zdrowia i myślimy, liczymy tutaj na udział pani profesor Marcinowskiej, na edukację pana prezydenta ewentualnie w tym zakresie. Ale wiem, że, wiem, że Ewa już takie kroki <laughs> poczyniła. Proszę Państwa, następnie to, co nam się udało, to podawanie witaminy D tym chorym, którzy mają złamanie. Bo oni mają katastrofalny poziom witaminy D. Proszę Państwa, każdy z Państwa powinien witaminę D zażywać. Ja się przyznaję, zażywam. Raz w tygodniu dwadzieścia osiem kropli, wyglądam chyba nieźle, mam sześćdziesiąt osiem lat, nie mam złamań i densytometrię mam całkiem przyzwoitą. Proszę, niech każdy z Państwa zrobi swój PESEL. Dobrze? <laughs> Nie, tu jest średnia czterdzieści, tam góra, nie? <laughs> A są starsi mężczyźni, nie widziałem, widziałem mężczyzn może w moim wieku, <laughs> tak to, tak to może powiedzmy. To, co, to na co, na co liczymy. No naszym celem jest zmniejszenie liczby złamań w Polsce. W tych ośrodkach to już osiągnęliśmy, ale to jest tylko jedna, ja wiem, setna Polski na razie. Liczymy to, co na pewno będzie na obniżenie kosztów złamań. Proszę Państwa, przy pomocy naukowej agencji H T A w dwutysięcznym roku dwa tysiące dziesiątym obliczyliśmy koszty leczenia osteoporozy, koszty płatnika. Znaczy ile N F Z, czy wtedy kasy chorych, już nie pamiętam, ile płaci za złamania w Polsce. To znaczy ile płaci za leczenie złamań, bo to jest koszt. I to jest trzy miliardy praktycznie. To jest trzy miliardy, to jest taka kwota. W związku z tym, w związku z tym po, po, pokusiliśmy się policzenie, co by to było, gdyby nam się udało tym systemem całą Polskę objąć. I tu mamy tak, koszt leczenia dwa miliardy dziewięćset, pięcioletni koszt czternaście miliardów, dwadzieścia pięć procent złamań się dokona, czyli jedna czwarta z tej kwoty to jest trzy miliardy przez pięć lat, czyli jeżeli byśmy osiągnęli najgorszy wynik, tylko, tylko czterdzieści procent redukcji złamań rocznie, to byśmy w Polsce, o, o, to byśmy w Polsce oszczędzali trzysta, trzysta milionów. Cała Polska. Gdyby nam się udało to, co się udało Kanadzie, to byłoby pół miliarda rocznie oszczędności.
Czyli to, co, to, co uzyskali, to, co uzyskamy, to, co uzyskano już, na to są dowody. To po pierwsze zmniejszenie dramatu, zmniejszenie śmiertelności, zmniejszenie inwalidztwa, cierpienia, całego nieszczęścia, które jest związane ze złamaniem, ale też efekty, oczywiście efekty ekonomiczne. No i, no i co dalej? Problemy, jakie mamy oczywiście. Po pierwsze, niedofinansowanie służby zdrowia, kolejka do deksy trzy miesiące, kolejka do poradni pięć miesięcy, przeciążenie personelu. Przecież dwa dni pobytu w szpitalu to jest około sto pieczątek, które, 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 trzeba, które trzeba podbić. I nasze szpitale pracują na, na akord, żeby wyrobić punkty. I w tej sytuacji wpuszczenie naszego systemu powoduje koszty. No bo deksę trzeba zapłacić komuś, trzeba lekarzowi też zapłacić. Przekroczę, już kończę. Następnie poradnie mają, mają na nadwykonania. To, co jest naszym problemem, no to jest utrzymanie tego systemu w dalszym ciągu, bo to musi kosztować. Mamy pieniądze do czerwca przyszłego roku, a mamy nadzieję, że Ewa nam pomoże gdzieś tam pod żyrandolem <laughs> coś, coś, coś znaleźć. No więc licząc na panią profesor, najbardziej licząc na, na państwa opinię, to, to co nasza prośba, żeby państwo dzisiaj gdzieś wspomnieć, że jest taki system bardzo tani, bardzo efektowny, który zmniejszy liczbę złamań i jeszcze da pół miliarda oszczędności rocznie. Dziękuję bardzo.